Tutaj mamy właśnie bardzo wymowny.
I witam Was na swoim super kanale. Właśnie oglądam kolejny film z cyklu yy, z cyklu Co tam się w Warszawie dzieje, a dzieje się źle. No dobrze, ja tam na tym się nie znam i też myślę, że jest źle, ale powiem jedno, jak tam skype'ujecie do słynnych youtuberów, to trzymajcie telefon w poziomie przed rozpoczęciem audycji, bo potem jedna trzecia ekranu obraz, potem reszta czarna, a fajnie by było zobaczyć na dużym, szerokim ekranie, co tam widać, co tam się w Warszawie dzieje. Naprawdę, to ciekawość nas tutaj daleko od Warszawy zżera, by zobaczyć, o co jest walka. Znaczy do mnie mamy o co jest walka, ale fajnie było zobaczyć to w szerokim ekranie, nie w pionowym. Gorąco pozdrawiam. Do usłyszenia. Pa.
Politycy, liderzy Konfederacji przyszli jakoś sami z siebie, nie na czyjekolwiek zaproszenie.
Właśnie to nie tylko wyraźnie, przyszliśmy jako przedstawiciele.